Cześć, dzień dobry, witam Was z wnętrza nowego B M W X pięć i jednocześnie zapraszam Was prawdopodobnie na najnudniejszy test tego samochodu, jaki będziecie mieli okazję zobaczyć. Najnudniejszy dlatego, że chcę się skupić tylko na, w tym teście chcę się skupić tylko na jednym aspekcie tego samochodu, jakim są uchwyty na kubki. Dlaczego akurat uchwyty na kubki? Ponieważ w X pięć w jakimś tam pakiecie, e, opcjonalnie dostajemy podgrzewane i chłodzone uchwyty na kubki. A to jest opcja, która bardzo rzadko pojawia się w samochodach klasy premium. Ostatni raz, pamiętam, miałem z nią do czynienia w Lancii Themie. Dlatego, korzystając z okazji, że w X pięć mam takie uchwyty na kubki, postanowiłem sprawdzić, czy one faktycznie działają, czy są w stanie podtrzymać temperaturę napoju. Tutaj w B M W X pięć to podgrzewanie i chłodzenie uchwytów na kubki jest realizowane, tudzież kubków, e, realizowane jest przez samo, sam spód uchwytu. Tutaj jest bardzo ciepły spodzik, tutaj jest bardzo zimny spodzik już, a tu nam się indukcyjnie ładuje kluczyk. Przeprowadzimy więc eksperyment. Za chwilę na stacji kupię cztery napoje. Dwa ciepłe, powiedzmy jakąś kawusię, i dwa zimne, coś w puszkach. I powtykam je w te uchwyty na kubki. Dwa z przodu są podgrzewane. O, odczytało gest. Dwa z tyłu, e, dwa z tyłu nie są podgrzewane. W związku z tym sprawdzimy, czy to podgrzewanie faktycznie coś daje. Jak sprawdzimy? Tym oto termometrem, który specjalnie na potrzeby tego testu kupiłem za trzydzieści trzy złote. To jest wysokobudżetowa produkcja, no ale ktoś to musiał zrobić. I jeszcze jedno, bo to jest bardzo profesjonalny test, ważne są w związku z tym profesjonalne warunki pomiarów. Temperatura w samochodzie jest wyrównana, z przodu i z tyłu mamy taką samą temperaturę, działa czterostrefowa klimatyzacja. Kubki i puszki będą napełnione tylko do połowy, żeby po pierwsze mm, objętość tego płynu nie była aż tak duża, a po drugie, no nie jeździcie cały czas z pełnymi kubkami, nie trzymacie w cup holderach zawsze pełnych kubków, stopniowo tego płynu ubywa, w związku z tym to pół godziny i pół kubka sądzę, że to są wymierne warunki, e, do testu.
Stało, że pani powiedziała sobie.
No dobra, zakupy zrobione, e, mamy dwie kawusie, muszę teraz z nich troszkę odlać, no cóż, szkoda. Ale wszystko w imię dobra nauki. Tu mamy pół kubeczka jednej kawusi. Bierzemy drugi kubeczek. Okej. Mamy identyczne. Wstawiamy ją do podgrzewanego, włączamy podgrzewanie i wstawiamy z tyłu do nieogrzewanego uchwytu na kubki. No i teraz kolusie. Niestety znów trzeba odlać. To będzie gorzej z wymierzeniem. Wstawiamy do chłodzonego uchwytu i drugiego. Pora na pomiar temperatury. dziesięć i jedna dziesiąta stopnia Celsjusza. Dobra, lecimy z kawusią.
Jeszcze rośnie. To czekamy dalej. Mamy pięknie wykończone wszystko kryształem. No, kryształ jest całkiem przyjemny w dotyku. Niektórzy narzekają, że jest trochę plastikowy. Według mnie nie ma tu się do czego przyczepić. Mm, to pokrętło może być też gładzikiem. Co ciekawe, nie wygląda, ale jest gładzikiem.
B. O. R.
Dobra, co u naszej kawy? sześćdziesiąt siedem i dwa. Ok. sześćdziesiąt siedem i pół kawa z tyłu, sześćdziesiąt. Przenosimy się do coli z tyłu. Te zegary, no cóż, widziałem ładniejsze cyfrowe zegary, bardziej mi się podobają na przykład te w nowym Touaregu. Tym bardziej, że tutaj ta cyfrowość tych zegarów nie przekłada się na to, że byśmy mogli je w jakiś sposób bardziej konfigurować. Możemy sobie przełączać tylko wskazania komputera pokładowego. I w zasadzie tyle. Tu jeszcze pod kilometrami na godzinę możemy sobie włączyć widok mil na godzinę. No i zmieniają się w zależności od trybu jazdy, ale to są naprawdę zmiany kosmetyczne. Wiele tu, jeżeli chodzi o B M W X pięć, nie poszalejemy. Niestety. dziesięć i cztery. Ok, spadło dziesięć i cztery krakowskim targiem. Kubki na miejscach, pomiary wykonane, temperatura w samochodzie stabilna. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt trzy. trzynasta trzydzieści melduję się z powrotem. No, dziesięć minut już za nami, wyjechałem na obwodnicę Warszawy, jadę w kierunku Łodzi. Jest więc chwila czasu, żeby troszkę poopowiadać o nowym B M W X pięć. Jak to w ogóle jeździ? Tak jak można do tego oczekiwać po suwie za pół bani. Tu mamy najsłabszy diesel, tam około dwieście pięćdziesiąt koni mocy, trzy litry, sześć cylindrów, czyli tak jak powinno być. Jest pneumatyka, jest skrętna tylna oś, w końcu w X pięć. Swoją drogą w manewrach w mieście skrętna tylna oś genialnie pomaga. E, przy szybkim pokonywaniu łuków również, chociaż nie czuć tego aż tak bardzo jak na manewrach na parkingu. Mamy masaże, niestety tylko trzy stopnie intensywności, za to dużo masaży do wyboru. Trening całego ciała, trening tułowia, masaż lędźwi, masaż ramion, masaż pleców, mobilizacja całego ciała, mobilizacja tułowia, mobilizacja miednicy. Mamy podgrzewane fotele i wentylowane oczywiście, chociaż wentylacji i podgrzewania nie da się włączyć jednocześnie, natomiast podgrzewane i wenty-, podgrzewane są również podłokietniki po obu stronach. W dodatku da się balansować, czy podgrzewane ma być mocniej siedzisko, czy Plecy. W związku z tym X pięć mm, nadrabia zaległości. To są obecnie takie standardy w klasie premium, które, które wypadałoby mieć. Tutaj ten asystent, którego włączamy tylko jednym przyciskiem. Możemy puścić kierownicę na chwilę oczywiście, ale od razu zapina odpowiednią prędkość i odległość od poprzedzającego pojazdu. Tutaj widzicie, zaczyna się skarżyć, żebym złapał kierownicę. To już jest ewidentny sygnał do tego, że po faceliftingu, czyli za jakieś cztery lata X pięć będzie już mogła prowadzić się sama przez, w określonych warunkach. Nie będzie nas upominać o to, abyśmy chwycili kierownicę. Za chwilę zrobią się czerwone, a jeżeli nie zareaguje, jak zrobią się czerwone, no to będzie awaryjne zatrzymanie. Samochód zacznie stopniowo wytracać prędkość. Ale tego nie będziemy tu robić, chociaż jest pusto. Ale okej, przejmę. <clears throat> No i oczywiście mamy nowość, czyli cały ten nowy system multimedialny, w pełni właściwie konfigurowalny, dotykowy również. Można sobie ustawiać, ja tu sobie ustawiłem taki G T R-owy ten, G T R-owy panel, a to nawet nie ten. To jest mój G T R panel jak z Nissana G T R. No bo chodzi o to, że podobnie jak w nowym Volkswagenie Touaregu, chociaż w Touaregu robi się to troszkę łatwiej, cztery moduły. Tutaj mamy jeden moduł, drugi moduł, trzeci moduł, czwarty moduł i możemy je zagospodarować tak jak w telefonie komórkowym dowolnymi widgetami. Proszę bardzo.
Jak to się stało, że pani, pani o tym mówiła, ale chciałabym, żeby to wybrzmiało jeszcze raz.
Radio Maryja jest na... Możemy pogłośnić sobie.
Jak to się stało, że pani powiedziała sobie i powiedziała komuś innemu, że, że potrzebuje pani pomocy?
Ściszyć. Jest też zmiana źródła. To kiedyś... Znaczy to trzeba ustawić.
Mówię, myślę,
Teraz jest zmiana źródła, może być też zmiana stacji radiowej. No i doszedł nowy gest, tak zwany gest luźnej kiści.
oszukiwania Czy pani coś takiego było? Czy też było takie dochodzenie stopniowe do tej myśli, że trzeba przestać?
Luźna kiść to jest kładziemy tak rączkę, robimy tak i akurat jest skonfigurowane, że pojawia się przy tym geście, e, wpisywanie adresów w nawigacji. Luźna kiść.
Jedno to było, polegało na tym, że, że te zaczęły być ociągane.
Jeszcze raz, luźna kiść.
Że to nie było jednorazowe wypicie alkoholu przy jakiejś ilości, że
Proszę bardzo. To chyba wszystkie gesty na razie, jeżeli chodzi o B M W. Nie, nie jestem mistrzem lewego pasa, już uciekam. Wyciszenie wnętrza, no, przyzwoita średnia w klasie premium. Mimo tego, co dzieje się z przodu, czyli tych wielkich nerek, to X pięć jest skutecznie wyciszone. Oczywiście w opcji mamy dźwiękoszczelną szybę przednią, chyba za około dwa tysiące złotych, za około dwa tysiące złotych. I na pewno ona trochę tutaj pomaga.
No dobrze, minęło ponad pół godziny, odkąd dokonaliśmy pierwszych pomiarów. Pora zweryfikować, co tu się dzieje. Z tyłu już mierzymy temperaturę kawy, która nie była podgrzewana. trzydzieści osiem i jedna dziesiąta stopnia. Mniej nie chcę... O, trzydzieści osiem stopni równe. Przenosimy się do kawy z przodu. Zamieszamy, zobaczymy, jaki tutaj wynik. Sprawdzamy tu, a w międzyczasie, jak tu się dokonuje pomiar, to mogę Wam pokazać to wszystko, co tu się dzieje, jeżeli chodzi o system parkowania. No to już jest rozwiązanie znane z na przykład serii siedem. Pierwszy raz to pojawiło się chyba w serii siedem. To jest kolejny gest, na który można, który można wykorzystać. No i pozwala dobrze zorientować się w tym, co dzieje się wokół samochodu. Można to też zrobić tym pokrętłem. Będzie więcej? Dasz więcej? czterdzieści pięć i cztery stopnia. No to lecimy z kolą chłodzoną. czternaście i dwa pokazuje. Zapisujemy to jako temperaturę ostateczną. Stopni. Lecimy do coli z tyłu i będziemy mieli zaraz jasność sytuacji. Mierzymy. O, wibracje od diesla słychać? Delikatne. Mam kawę podgrzewaną i kawę niepodgrzewaną. Teraz łyczek podgrzewanej. Łagodna mieszanka. A to co to? Teraz łyczek niepodgrzewanej. Czuć wyraźną, wyraźną różnicę. piętnaście i trzy dziesiąte stopnia. piętnaście i trzy dziesiąte stopnia. Okej, wyniki są. Wypadałoby to wszystko podsumować. Dajcie mi chwilę. Jeszcze empiryczny test coli. Kola chłodzona. Dawno nie przepijałem coli kawą i od-, i odwrotnie. No jest chłodna. A kola niechłodzona? Nie czuć różnicy. Wyniki, proszę bardzo. Kawa podgrzewana. Ta tutaj, która była podgrzewana w uchwycie na kubek, yy, jej temperatura obniżyła się o dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych stopnia. Natomiast kawa, która nie była podgrzewana, jechała sobie w standardowym uchwycie. W ciągu no, czterdziestu minut jej temperatura spadła o dwadzieścia dziewięć i sześć dziesiątych stopnia. W związku z tym mamy prawie osiem stopni Celsjusza różnicy w pół godziny przy no, połowie objętości kubka. I to jest różnica, którą da się wyczuć, pijąc kawę. Natomiast przy coli E, kola, która była chłodzona, straciła cztery i jeden stopnia Celsjusza, została, ogrzała się o cztery i jeden stopnia Celsjusza, natomiast kawa, która nie była chłodzona, czyli podróż-, e, kola, która nie była chłodzona, czyli podróżowała sobie z tyłu, no, e, ogrzała się o cztery i dziewięć dziesiątych stopnia, tu nie powinno być. I tej różnicy nie da się wyczuć empirycznie, kiedy pijemy te dwie kole. Oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, że gdybyśmy mieli tutaj bardziej kompatybilne kubki z tymi podgrzewanymi uchwytami, czyli na przykład kubek od kawy by miał płaskie dno i ta część, powierzchnia styku podgrzewanej maty i kubka by była większa, to wyniki by były znacznie korzystniejsze, zarówno dla coli, jak i dla kawy. No więc pora na wnioski. Czy podgrzewane i chłodzone uchwyty na kubki działają? Czy zdają egzamin? E, no, wygląda na to, że tak. Szczególnie ten podgrzewany, jeżeli naprawdę długo lubicie delektować się kawą w podróży, to taki podgrzewany uchwyt na kubek zda egzamin. Kawa dłużej pozostanie ciepła. Co do chłodzenia jest trochę gorzej. No więc tak wygląda sprawa z tym podgrzewaniem i chłodzeniem. Bardzo się cieszę, że miałem możliwość odpowiedzenia na najbardziej nurtujące Was pytanie dotyczące nowego B M W X pięć. Polecam się na przyszłość. Do zobaczenia.
Stało, że pani powiedziała sobie i powiedziała komuś innemu, że.